Niewielki ludzki wysiłek z Bożą pomocą procentuje, wzrasta tysiąckrotnie.
Coś z sobą zabieramy i to jest dwanaście pełnych hipermarketowych koszy, żeby też inni mogli się najeść, między którymi przeżywamy nasze życie.
Jezus udał się na drugi brzeg Jeziora Galilejskiego, czyli Tyberiadzkiego. Szedł za nim wielki tłum, bo oglądano znaki, jakie czynił dla tych, którzy chorowali. Jezus wszedł na wzgórze i usiadł tam ze swoimi uczniami, a zbliżało się święto żydowskie Pascha. Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do Niego, rzekł do Filipa: gdzie kupimy chleba, aby oni się najedli? A mówił to, wystawiając go na próbę, wiedział bowiem, co ma czynić. Odpowiedział mu Filip: za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jeden z jego uczniów, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu? Jezus zaś rzekł: każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do pięciu tysięcy. Jezus więc wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym. Podobnie uczynił i z rybami, rozdał tyle, ile kto chciał. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów: zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z pięciu chlebów jęczmiennych, pozostałymi po spożywających, napełnili dwanaście koszów. A kiedy ludzie spostrzegli, jaki znak uczynił Jezus, mówili: ten prawdziwie jest prorokiem, który miał przyjść na świat. Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę.
Do tej pory większość tekstów czytaliśmy z Ewangelii Marka. Dzisiaj w relacji ewangelisty Jana czytamy w zasadzie jedyny cud, który jest, oprócz cudu zmartwychwstania, rzecz jasna, ale jedyny z uczynionych przez Jezusa cudów, który jest opisany przez wszystkich czterech ewangelistów. I to w takiej długiej, starannej, Janowej relacji.
I to, co już na samym początku zwraca moją uwagę w tym tekście, to to, że Jezus zadaje pytanie, gdzie kupimy chleb, ale tak naprawdę zaraz potem ewangelista dodaje, ale pytał tylko, żeby sprawdzić Filipa, bo tak naprawdę doskonale wiedział, co chce zrobić. Doskonale wiedział, co ma uczynić. I to jest rzecz, którą ja za każdym razem, kiedy znajduję w Ewangelii, kiedy Jezus zadaje pytania, odnoszę do swojego duchowego życia, że kiedy Bóg zadaje mi pytania, to nie po to, że czegoś potrzebuję się dowiedzieć. To nie jest tak, że Jezus potrzebował się dowiedzieć, gdzie są jeszcze czynne sklepy o tej godzinie i gdzie można nabyć jakieś jedzenie, albo gdzie jeszcze jest w pobliżu piekarnia. Tylko Jezus zadaje to pytanie po to, żeby uczeń się czegoś dowiedział. I tak samo chyba każde pytanie, które na kartach Ewangelii Jezus zadaje również nam poprzez tą relację ewangelistów, to nie są pytania, które Pan Bóg chce się od nas czegoś dowiedzieć, tylko my czegoś dowiadujemy się o sobie. I duża rzecz, którą ja dowiaduję się o sobie, to zaraz potem jest w tej odpowiedzi, kiedy zaczynają szukać, jak można temu zaradzić, znajdują kogoś bardzo nie, nieprominentnego. Że gdzieś w tym Bożym Królestwie współpracownikiem wielkiego cudu nie jest ani żaden z apostołów, ani żaden z uczniów, ale współpracownikiem tego cudu jest młody chłopak, ktoś nieważny, niewymieniony z imienia, a dla całej tej długiej historii kluczowy. I tak chyba też jest w Bożym Królestwie, nie? Że, że wiele potężnych Bożych cudów dzieje się przez, nie chcę powiedzieć nieznaczące, bo bardzo znaczące, ale bardzo niewpływowe, nieprominentne, nierozpoznawalne osoby, które po prostu są gotowe podjąć tą współpracę i odpowiedzieć na to zaproszenie Jezusa do współdziałania.
I właśnie ten bezimienny bohater, który miał pięć chlebów, dwie ryby, a co, inni nie mieli? Mieli, <laughs> tylko nie chcieli się podzielić. A ten chłopiec, nie wiem, taki na, w swojej naiwności może, albo w szczerości, jak się go pytali, tak, tak, to ja, ja, ja mam jedzenie, nie? I teraz zobacz, czy ta mama, która rano mu wkładała do tego, nazwijmy to plecaka, te pięć chlebów i dwie ryby, czy ta mama, czy ona była świadoma, że tymi chlebami nakarmi się pięć tysięcy co najmniej mężczyzn, a tam było, czyli jeszcze więcej osób. Nie spodziewała się, prawda? Czyli jest to też Ewangelia o tym, jak niewielki ludzki wysiłek z Bożą pomocą procentuje, wzrasta tysiąckrotnie. No bo pięcioma chlebami, dwiema rybami to ile można było nakarmić osób? No kilka chyba, tak? A tu mamy, powiedzmy, że pięć, każdy po chlebie, nie?
Tak, bo to nie były takie chleby, jak my znamy bochenki, tylko raczej jeden chlebek jak jedna kanapka, nie?
A tu mamy pięć tysięcy. Okrągłe. Tak, tak. Czyli pięć osób, a tu pięć tysięcy co najmniej. Czyli tysiąckrotnie poma- po, pomnaża. To jest Ewangelia właśnie o tym, że, że Bóg pomnaża, jeśli się z Nim współpracuje.
Tak, i dokładnie to, to, to ja bym chciał jeszcze dodać do tego właśnie zakończenia, kiedy dowiadujemy się, że zebrano dwanaście koszy, pełnych koszy yy, resztek i kiedy pomyślimy, że to są takie koszyczki wielkanocne, małe koszyczki, no to szału nie ma, jak na dwanaście, jak na pięć tysięcy mężczyzn z kobietami, dziećmi, dwanaście takich koszyków napełnić okruchami nie byłoby trudno po tak wielkim posiłku. Ale kiedy pomyślimy, że to są kosze, takie kosze, które dźwigały osły, czyli bardziej na marketowe też mówimy, że to są kosze, że to dwanaście takich koszy, a najprawdopodobniej dwanaście takich koszy zebrano, to dla mnie jest jeszcze jedna informacja, że w tych cudach e, taka informacja dotyczą, dotycząca tego, jak, jak Bóg działa, jak zadziałał w tamtym czasie, dwa tysiące lat temu w tym cudzie i jak działa dzisiaj, że wyobrażam sobie, że oni się zbierają z tego miejsca i z pięciu tysięcy najedzonych mężczyzn i jeszcze kobiet, i jeszcze dzieci, jest dwanaście takich marketowych koszy pełnych jedzenia, że z każdego cudu nie korzystają też tylko ci, którzy bezpośrednio w nim uczestniczą, ale też ci, którzy potem spotykają tych, którzy w nim uczestniczyli. No bo coś z tymi koszami musieli zrobić, komuś jeszcze ten chleb rozdać. I myślę, że przez nasze życie przetacza się wiele cudów i korzystamy z nich w momencie, kiedy ich doświadczamy, ale potem jeszcze z tych dwunastu koszy jedzą ci, którzy nie mieli okazji być z nami w tym momencie, ale oni też korzystają z tego, że my bardziej ufamy, że my bardziej wierzymy, że dzielimy się z tym, co przeżyliśmy z Jezusem, z tymi, którzy akurat z nami w czasie tego spotkania, tych rekolekcji, tego nabożeństwa nie mogli uczestniczyć, ale coś z sobą zabieramy i to jest dwanaście pełnych hipermarketowych koszy, żeby też inni mogli się najeść, między którymi przeżywamy nasze życie.
Mhm. I tu jeszcze nam się wyłania jeden wątek, który potem będzie w następnej niedzielę jeszcze bardziej rozwinięty.
Mhm. Mhm.
Mianowicie zbliżało się święto Paschy.
Mhm.
To już jest jakiś temat. Pan Jezus wziął chleby, odmówił dziękczynienie i rozdał siedzącym.
Mhm.
To niewątpliwie nam, my już wiemy, że to się kojarzy z ostatnią wieczerzą, prawda?
Mhm.
Że mamy do czynienia z gestem eucharystycznym, gestem dziękczynienia, co nam wprowadza już kolejny, kolejny temat.
Mhm. Mhm.
Ten prawdziwie jest prorokiem, który miał przyjść na świat. Było zapowiedziane ponoć w tradycji rabinicznej, że przy końcu czasów będzie powtórzone, będą powtórzone cuda, na przykład cud manny. Tak ponoć mówiono między sobą.
No ale Pan Jezus usuwa się, bo chcieli go obwołać królem według myślenia ziemskiego. Wiemy, że w Ewangelii Janowej temat Jezusa Króla jest bardzo mocno obecny, chociażby przy rozmowie z Piłatem, tak, jestem królem, ale też nawet gdy Pan Jezus modli się w ogrodzie oliwnym, jest aresztowany, przebija z tego godność Pana Jezusa, tak? Nic mu się nie, nie wynika, nie wymyka spod jego władzy. On jest, on jest królem, nawet na krzyżu, nawet ubiczowany, nawet w cierniowej koronie. Tu jednak usunął się, bo nie o takie królowanie chodzi.
Tak.
Jest taka modlitwa, którą znają wszyscy chrześcijanie i tam jest też prośba o chleb.
Dokładnie.
Chleb powszedni i my wiemy, że to jest też i chleb Bożego Słowa. A zatem i jest tam też prośba o Boże Królowanie. To się zbiega w modlitwie pańskiej. A zatem, moi drodzy, prosząc o chleb codzienny, o to, co nam jest konieczne do życia, prośmy też o chleb Bożego Słowa i niech prawdziwe Boże Królestwo w nas coraz bardziej rośnie.
Tak, a ja w tym takim ostatnim zdaniu i zakończeniu chcę nawiązać do tego jeszcze, co powiedziałeś, że bardzo nas ten opis rozmnożenia chleba też przy, przekierowuje do ostatniej wieczerzy. Tam właśnie Jezus łamał ten chleb i podawał uczniom, wyraźnie piszą ewangeliści, a uczniowie ludowi podawali dalej. Więc też bądźmy tymi, którzy ten chleb dalej podają, który odbieramy, podawajmy to dalej. dwanaście koszy to jest bardzo dużo dla tych, którzy są wokół nas.